Służenie innym nie polega na tym, że robisz to, czego oni chcą. Może to być zbieżne, ale nie jest to twoje założenie. Leje bardzo. I co z tego? Wybiegłam na górze bez zmian. Jak lało na dole, tak i na górze. Co na dole, to i na górze. No, oczywiście chodzi o znaczenie niedosłowne ciebie jako istotę doskonałą, która tutaj sobie gra, żeby doświadczać różnych rzeczy. No i teraz jest pytanie, jest taki ból, że ta cała duchowość w ogóle ci przestaje pomagać, miotasz się, każdy chce to powiedzieć innymi słowami. No więc najpierw tak, kogo słuchać? Słuchać tych, którzy są tam, gdzie idziesz, w każdej kwestii. Pamiętaj o tym, że większość guru sprzedaje ci jakiś swój produkt. Chce ci sprzedać oglądalność, chce ci sprzedać jakiś swój produkt, jakieś szkolenia, coś takiego. W związku z tym miej na uwadze, że on będzie ci musiał mówić, to nic złego, że on to robi, on w to wierzy, on po coś to robi. Raz, że ma potrzebę dzielenia się tym, co wie, a dwa, że musi zarobić na życie. Więc to, to też nie to, żebyś się obrażała na kogoś, kto mówi na twoje ciało mięsny kombinezon. Mięsny kombinezon mnie nawet rozśmiesza. Jest to oczywiście coś takiego pod Matrix, Matrix duchowy, ale ten taki kościelny, gdzie ciało się nie ceni ciała. Gdzie mówi na niego, można tak powiedzieć, mięsny kombinezon, co ma jednak wydźwięk pejoratywny. Do tego stopnia, że ja myślałam, że to chodzi o porzucenie jedzenia mięsa. Taka abstrakcja. No, głodnemu chleb na myśl. Po co ja to nawijam? Że musisz brać udział, musisz słuchać tych gadek rozwojowych, bo a nuż jedno zdanie do ciebie dotrze, znajdzie ten czerwony punkt. Gdy ja uczę kogoś sprzedaży bezpośredniej, bo w rozmowie takiej dostrzegasz, jaki jest jego punkt czerwony i sprzedawca musi naciskać ten punkt. To jest nic złego, ale jeżeli jesteś w stanie kogoś zaspokoić, on przyszedł do ciebie czasami z tym czerwonym punktem nieuświadomiony. W toku rozmowy odkrywasz. Chodzi o to, że facet związał się z laską bardzo szczupłą i będą na tym przyjęciu, na którym ty też jesteś zaproszona na weselu i ty musisz schudnąć. Rozumiesz? I wtedy nie ma po co nawijać o tym, że to jest stan zapalny tłuszcz, że jesteś zagrożona. Ją to w ogóle taką osobę nie interesuje. Ona chce schudnąć, żeby fajnie wyglądać w sukience, bo faceci nie są tacy skomplikowani, dlatego że oni są nastawieni na dawanie. Więc jak facet zobaczy, szczególnie jak on rzucił, zobaczysz ten błysk. I czasami o to chodzi, to jest czerwony punkt. Te produkty już masz sprzedane i jak rozmawiasz z chorym, najczęściej jego czerwonym punktem jest strach i chęć wyzdrowienia. Wtedy nie mówisz mu o tym, że stanie się bardziej atrakcyjny poprzez produkty twoje miłości, że będzie miał więcej kasy, chociaż instynktownie ludzie chorzy chcą mieć więcej kasy, żeby się poczuć bezpiecznie. I teraz jak są takie pogadanki guru, mnie się od razu chce śmiać, się zastanawiam, dla kogo jest ten wstęp, bo na przykład to ma być rozwój w kierunku pieniądza, ale zawsze na początku jest ta gadka, no ale to można zastosować. To akurat dzisiaj tłumaczenie, dlaczego mówimy o tej wstydliwej rzeczy. Tak na poważnie, nie? Na poważnie o pieniądzach, rozumiesz? Na poważnie to można mówić o zdrowiu, miłości, poświęceniu. I być może oni to mówią po to, żeby cię zmiękczyć, albo mówią to, żeby sobie wytłumaczyć, że wolno im mówić o pieniądzach. Tak naprawdę, jak mówimy o pieniądzu, to mamy na myśli, jak odrzucisz te wszystkie blokady, myślenie takie mieszczańskie, zaściankowe, to wtedy o pieniądzu pomyślisz jako o możliwościach. O możliwościach. Raz, że procesy robienia tych pieniędzy mogą być bardzo rozwojowe dla ciebie, chociażby przez fakt, że potrafisz oddać się sprawie w najem, nawet jak ci to nie sprawia jakiejś specjalnej radości. Chodzi o to, że taki guru zaczyna od tego zmiękczania. Przez chwilę daj sobie takie pytanie, czy on to rzeczywiście tak robi, bo w to wierzy, bo ty chcesz słuchać o pieniądzu i nie potrzebujesz zmiękczań. Ty jesteś już odważna. Ty nie boisz się powiedzieć, że hajs jest potrzebny tobie do poczucia wolności, do tego, żeby pomagać innym, jeżeli będziesz chciała, pomagać sobie, mieć to, o co tutaj chodzi, w tym miejscu, gdzie pieniądz się liczy, bo jeżeli urodzisz się w tłuszczu, pieniądz nie będzie stanowił istoty. Będą wtedy inne rzeczy, będziesz wtedy oglądać i się podjarać. Czyli ta zajawka jest taka, że kombinezon mięsny jest niezwykle ważny. Jest niezwykle ważny, bo może dać ci czas na to, że w, na tą ewolucję, którą jesteś w stanie zrobić na przestrzeni swojego życia. No i im niżej jesteś, tym łatwiej zobaczyć postępy. Dla zachęty. Dziecko wystarczy, żeby się wszyscy zachwycili, że zrobi pierwszy krok. A jak zrobi go przed pierwszym rokiem życia, to wszyscy mówią, że się urodziła Nadia Comaneci, czy tam jakaś...
Spot reklamowy. Wiem, że na to czekaliście. Kolagen. Bez tego kolagenu nie mogłabym zrobić tego wszystkiego, co zaraz zrobię, zobaczycie. Potrafię kucnąć. O, o, wcześniej prawdopodobnie by się to nie odbyło. A wcześniej w ogóle nie robiłam nigdy kolagenowego butterfly'a. I widzisz, i tak sobie butterflyuję. O, Naprawdę jest to super kolagen, się super się rozpuszcza, naprawdę, naprawdę opatentowana formuła, kolagen typu... O, o, przepraszam, to się wytnie.
Dajże na luz, baw się życiem. A ty mówisz, ale są nieszczęścia. No, nazywaj to nieszczęście. No są oczywiście, są sytuacje, kiedy naprawdę trudno się bawić, nie? Ale, ale jest ogromna ilość sytuacji w życiu, które nie są tak drastyczne. Przypomnij sobie, ale ty ze wszystkiego robisz taki problem. Ty ze wszystkiego robisz potworną rzecz. No i, i dlatego to życie tak wygląda. To za każdym razem zdystansuj się. Dystans, dystans. Powtarzaj sobie, dystans. Te chwilowe takie uniesienia. A jeżeli chcesz to robić, jeżeli w rzeczywistości chcesz taka być, chcesz to robić po prostu, chcesz być takim człowiekiem, taką kobietą, która to wszystko po prostu cały czas no, analizuje, rozkminia, rozdrapuje te strupy, ta rosyjska kochanka uwieszona u nogi, która chce usłyszeć to ostatnie słowo. Ale powiedz mi, powiedz mi, czy z nią spałeś. Ale powiedz mi, ale tak, no dobrze, nie spałeś, ale powiedz mi, czy przyszła ci kiedyś taka ochota. Inwigilacja, śledzenie, przecież, przecież wszyscy znamy uczucie zazdrości, ale człowiek może nad tym, może to roz, rozłożyć na czynniki pierwsze, może się tą bawić własną zazdrością. To wszystko powoduje, że to cię blokuje na jakikolwiek sukces, na kasę. Kasa zresztą wydobędzie z ciebie. Kasa wydobywa z człowieka te wszystkie takie negatywne cechy, bo, bo tak naprawdę nikt nie chce mieć pieniędzy, tylko wszyscy chcą mieć ten luz, tę wolność, ten, tę możliwość wyjazdu na wakacje, kiedy się chce, możliwość pomocy rodzinie, przyjaciołom, sobie w każdej chwili. Ta, to takie poczucie i o to chodzi, prawda, w pieniądzu. I w momencie, kiedy ty to masz, to ty zaczynasz, jak masz takie złe cechy, zazdrość, to zaczynasz być pokurczona, bać się, że to stracisz. Rozumiesz? Pieniądze wydobywają najgorsze i najlepsze cechy. Jeżeli miałaś w sobie altruizm, to będziesz po prostu dzieliła się, dawała, będziesz się cieszyła. Dom, super, jakaś hawira będzie cię cieszyła tylko wtedy, kiedy ściągniesz tam jak najwięcej ludzi, pomożesz im. Nie tym, którzy ci będą zazdrościć, ale rodzinie, po prostu takim ludziom, którzy
Cię kochają, ty ich kochasz, i, a będziesz kochała coraz więcej osób. I nie licz na nic, nie licz na rewanż. Zastanów się cały czas, czy dajesz po to, żeby coś dostać, czy dajesz może za dużo, bo masz za dużo tej energii męskiej. To po prostu trzeba cały czas wyrównywać. Dąż do równowagi. Na każdym kroku gotujesz zupę, dąż do równowagi. I wiem, że chcesz ją przesmaczyć, bo chcesz, żeby była smaczna i się walczysz ze sobą, no bo też chcesz, żeby była zdrowa, jak już jesteś już świadoma i wiesz, jakie rzeczy, prawda? Osoby wychodzą i mówią, że to miso było doskonałe, a potem ich zwijają się w kłębek z bólu, bo była ta, niby już ma nie być, ale teraz jest nazwana inaczej, jako hydrolizat białkowy. Są ludzie, pamiętacie, jest taki film o gangsterach polskich, gdzie gość wszystko cały czas do, do wszystkiego dodaje magii, nie? I to, bo to jest, bo jest uzależniony po prostu od tego glutaminianu sodu właśnie. Kontroluj to, ale ty możesz powiedzieć też, a mam na to wyrąbane. No to jak masz wyrąbane, to też jest, to też jest, rozumiesz, kontrast. Do kontrast do uwielbienia. Jak masz wyrąbane, to postaraj się nie mieć, stań w połowie drogi. Jak lina przeciąga, prawda, mam wyrąbane, aż totalnie mi zależy, to stań gdzieś w środku i zobaczysz, jak jest cudownie. Jak jest cudownie, kiedy nie trzeba siebie oceniać, kiedy można sobie zauważyć, jaka jesteś i bez powiedzenia sobie, jaka jesteś zajebista, ani bez obrażania siebie. To są takie piękne momenty, rzadkie, ale zawsze wiążą się z uważnością. Zakochaj się w sobie, ale nie jak narcyz. Jak człowiek, który chce sobie zrobić dobrze, bo rozumie, co jest dla niego dobre. Rozumiesz? Ładowanie pod siebie, pod siebie jest tak samo złe, jak rozdanie wszystkiego, rozumiesz? Po prostu tak jest. Można to zrobić. Można rozdać wszystko. Jak zrobisz to świadomie, zrobisz to po coś, zrobisz to na jakiś temat. To, co ostatnio mówiłam podczas biegania, chyba przedostatniego. Na jaki temat żyjesz? Na jaki temat dajesz komuś pieniądze? Na jaki temat podajesz mężowi zupę? Czy jest to cierpiętnicze, takie obowiązkowe, znienawidzone albo coś takiego? Czy jest to chęć przypodobania się? Rozumiesz, na jaki temat każdego dnia żyjesz? Na jaki temat chcesz mieć pieniądze? I na jaki temat je robisz? Dlaczego jesteś w ścisku, jeżeli chodzi o pieniądze, albo dlaczego jesteś tak rozrzutna, że nie jesteś w stanie uskładać na jakąkolwiek inwestycję taką, która by ci dała to poczucie takiego no, bezpieczeństwa na wakacjach, gdziekolwiek jesteś, wiesz, że się nie kredytujesz, tylko płyniesz sobie, płyniesz sobie To jeżeli coś można sobie ująć, prawda? Są, są wulkany, są, nie wiem, katastrofy, są różne rzeczy, wydarzenia, że gdzieś się znajdziesz i tak chciałaś, tak, tak twoja linia życia, ta akurat, na której jesteś dzisiaj, tak przebiega. Ale to, na co masz wpływ, a my się ciągle denerwujemy rzeczami, na które mamy wpływ. To jest paradoksalne. Na które masz wpływ. Możesz się po, po pierwsze nie denerwować tym. Po drugie nazwać to, nie wiem, grą, zabawą, doskonaleniem, tworzeniem, nie wiem, cokolwiek. Cokolwiek, co by cię wyrwało z tego matriksu obowiązku, że to musisz, tej powagi. Osho mówił, że najważniejsze jest poczucie humoru, śmiech, dowcip. I ludzie myśleli sobie, ej Osho, Osho, bo ty jesteś taki, wiesz, wyluzowany, co ty masz do roboty, siedzisz tam, popierdalasz tylko w tej sukmanie i syczysz. To nie jest tak do końca. Na pewno wiele godzin przepracowanych i po to, żeby móc tak się wyluzować, żeby móc się tak szczerze jak dziecko śmiać. Dziecko śmieje się dwieście razy więcej, mniej więcej, średnie, takie normalne dziecko, od średniego, przeciętnego człowieka. dwieście razy częściej. Śmiejmy się, bądźmy jak dzieci. Przede wszystkim byliśmy dziećmi, więc to wszystko jest w nas, to wszystko umiemy robić, potrafimy, to nie są jakieś rzeczy tajemnicze. To potrafimy. Bez problemu. Byliśmy już tam, robiliśmy to.